Szanowny Państwo, kochani moi, dalsza część. Chcę powiedzieć o wiceprzewodniczącym. Teraz kamerę proszę skierować na wiceprzewodniczącego mego, Wojciecha Suchodolskiego. To jest człowiek godny, uczciwy i sprawiedliwy. Ten portfel, pokazuję. Ten portfel. Raz poszedłem do ubikacji, do W C. U mnie w ubikacji stoi me, wiadro metalowe. Wypadł mnie z tej kieszeni. Nie w czarnych spodniach byłem. Wypadł. Wszędzie szukałem. A on pił kompot. Jak dziś pamiętam. Pił kompot. Tutaj. Truskawkowy pił. I tu siedział. Ja przyszedł z płaczem. On mówi, a czego płaczesz, Krzysiek? A mówię, Wojtek kochany, ja portfel zgubiłem gdzieś. Albo w samochodzie, nie ma w Asterce, bo zamieniłem Nysę na Asterkę, mam samochód.
Ja ci
To wybrał mój wiceprzewodniczący Wojciech Suchodolski. Dziękuję tobie, Wojtku, z całego serca.
dziękuję.
I co? Dalsza historia. Ten portfel, jak pokazywałem, gdzie znajdował się? Zgadnijcie Państwo. W wiaderku metalowym, w ubikacji. A on na mnie mówi tak: ach ty głuptasie, ach ty taki, ach ty owaki. I to prawda, szanowni Państwo kochani, on miał rację, że jestem głuptas, jestem roztargniony, bo mam dużo spraw do załatwienia, jestem roztargniony czasami.
Zakochany.
E, proszę?
Zakochany może.
No, zakochany to nie, <laughs> panie redaktorze, ale, a może zakochany, nie wiem, byłem. E,
To przyzna się, która twoja kochanica jest.
panie wiceprzewodniczący, powiem tak, odpowiem na, pan, na pana pytanie. Jak pan będzie na weselu, to wtedy pan będzie wiedzieć. E, panie wiceprzewodniczący, panie Wojciechu, panie Wojciechu. I teraz ja jego nazywam nie przyjacielem, ale nazywam jeszcze lepiej. Bratem kochanym, braciszkiem. Bo on mnie pomaga, on mnie rozpala w piecu, podkłada, wszystko. Co trzeba, to pomaga. Drzewka rąbie, no piłować ja piłuję drzewka, on narąbie, przyniesie węgiel, podkłada w nocy, ja śpię, a on wstaje, podkłada. Dzień w dzień on podkłada. On pilnuje pieca kaflowego w kuchni i on jest całym moim, a jeszcze chcę powiedzieć o nim jedna sprawa.
Teraz proszę skierować na te sałatki. Proszę kamerę. Bo nie mogę inaczej pokazać, tylko jak pan skieruje, panie redaktorze.
Pyszne?
Tu stoją dwie sałatki.
A i kurczak jeszcze nie zjadłeś.
Tak mogę tylko zrobić, żeby nie wywalić. To jest robota przez mego wiceprzewodniczącego. To ja zjadłem, a była pełna micha. Zobaczcie, ile zjadłem. Zobaczcie, ile zjadłem. Druga sprawa. Weź pan, panie Miczy, weź Wojtek, kochany braciszku. Tu co jest? Kurczak. To jest robota przyrządzona przez tego człowieka, przez mojego wiceprzewodniczącego. Co tylko zrobi, to jest bardzo mnie smakuje, bardzo pyszne i tak dalej. I za to ja mu z całego serca dziękuję. Niech Pan Bóg prowadzi i żeby się ożenił się, proszę.
Nie płacz, proszę nie płakać.
Ale proszę Wojtku, spełnij moje marzenie, żeby założył rodzinkę. Ja proszę.
Nie płacz, bo to nie jest zdrowe.
Wiem, panie wiceprzewodniczący, panie Wojciechu, braciszku kochany, ale jak mówię, to ja proszę Boga, żeby pan się ożenił się. Żeby ja zobaczył, żebym był dziadkiem. Bo już mam swoje lata. pięćdziesiąt dwa lata już się zakręciło, mi poszło. To chcę, żeby choć od ciebie dzieci zobaczył. Szanowne Państwo, kochani, kochani moi, tak jak mój brat kochany powiedział, żeby nie płakać, tak, ale jak mówię, to mnie łzy się wylewają, nadchodzą i ciężko mówić, ale proszę Boga, żeby on się ożenił się.
Masz nie płakać już.
I ten portfel, tu było, nie powiem ile pieniędzy było grubych, to, to, to dobrze, że tam wody nie było w wiadrze tym.
Ja bym też nie powiedział.
Aby każdy papierek by na piecu był wysuszony, a później do banku trzeba byłoby jechać mi i załatwić sprawę, wymienić. I on wziął mnie do łazienki, mówi tak, spójrz na te wiadro metalowe. A mówię, no jak wiadro, Wojtek. A spójrz w środek, co leży. Ja patrzę, tam portfel leży.
A tam portfel leży. Panie redaktorze, to prawda. Pan się śmieszy, ale to prawda. Jak Bóg na niebie, to prawda, że tak było. Nie kłamie. I od razu wyjąłem jemu dwadzieścia złotych i dałem.
Ja nie chcę twoich pieniędzy, bo to...
I jeszcze co? Tu leżą też pieniędzy. Też taka skarbonka jakby nazwę.
Ale co mi twoje pieniądze, jakbym ci więcej pokazał w swoim portfelu.
Kaseta na, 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 na bilion. Żeby on choć wziął ode mnie złotówkę. Nie. Leżą, leżą. Najwyżej u mnie takie żarty, przypuśćmy. Nieraz leżało sto złotych, dwieście złotych, mówię tak. O, ja znalazłem dwieście złotych, ale to nie moje. Niech leżą. To jego takie żarty znowu, panie Wojciechu. I wiem o tym. I za to tobie z całego serca dziękuję. I powiedziałem, że do śmierci mojej on tu będzie mieszkał. Ma tu łóżeczko. Teraz proszę skierować kamerę. I będzie tu on u mnie aż,
O, jaki piesek redaktora.
aż, aż do śmierci będzie ze mną. Jeździmy razem, wszędzie. Zakupy robimy, mleko, nie mleko, wspólnie robimy wszystko. I na tym chcę zakończyć, ażeby człowiek dla człowieka podał rękę. Nie tak jak ja wyciągnąłem do zbójów rękę i chciałem, żeby oni mnie pomogli wyremontować dom. O.
A ciebie młotkiem chcieli załatwić, a?
A oni mnie chcieli, chcieli załatwić młotkiem, chcieli mnie gardło poderżnąć, bo mówili, że jak ja się zgłoszę się na policję, to mnie gardło poderżną i tak dalej, i tak dalej. O. Szanowne Państwo, kochani moi, tacy ludzie powinno być
Wieszać.
od razu, jak kiedyś było, pokaz na szubienicę. Było kiedyś pokazywanie na mieście, że jak człowiek coś ukradł od człowieka albo coś zrobił, to za Niemcami, choć Niemcy byli mordercami, ale, ale na, na jedną sprawę popieram ich.
Palca obcinali od razu.
Najmniejszy palec obcięty koło samego tu, I, i niósł w ręku, i niósł w ręku i pokazywał i krzyczał.
Ej, mam wszystkie palce.
Ja złodziej, ja bandyta, ja złodziej, ja bandyta. Tak krzyczał. Na, przez trzy dni. To mi opowiadał tatuś świętej pamięci. I, za, I nie było ani bandyctwa, ani złodziejstwa, ani niczego.
Ani niczego.
Za Niemcami stodoły, chlewy, to na kłódki się nie zamykało mieszkania. Tylko na takie zaszczepki byli, tylko zaszczepiło się zaszczepką, poszło w pole. Nikt ni u kogo nie ukradł. Stodoła. Na kłódkę nie było zamykana. Kijek. Znalazł tam jakiś kijek mocny, żeby tylko wiatr nie otworzył, żeby jak wiatr duży jest. <coughs> Podparł, stoi.